Dzień dobry, jest środa, dwudziestego siódmego lipca, minęła godzina czternasta. Agata Jasińska, zapraszam do studia Lotto. W lipcu w Multi Multi padły jak do tej pory dwie wysokie wygrane. Szczęśliwi gracze wytypowali trafnie osiem liczb. Dzięki temu, że zagrali z plusem, wygrali po sto trzydzieści tysięcy złotych każdy. Chętnym na wygrane przypominam, że w Multi Multi można także zwiększać stawkę gry i wygrywać jeszcze więcej. A teraz kupując na przykład Multi Multi za minimum sześć złotych na jednym kuponie można zdobyć dodatkowo atrakcyjne nagrody w wakacyjnej loteriadzie. Dodatkowo wystartowała dziś wyjątkowa promocja w Multi Multi. Teraz typując siedem liczb można wygrać więcej, bo wygrane każdego stopnia zostaną powiększone o pięćdziesiąt procent, a promocja potrwa do soboty. Zapraszam na losowanie Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę. I losujemy dwadzieścia liczb. Oto wylosowane liczby. osiemnaście, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści, sześć, trzydzieści siedem, sześćdziesiąt siedem, dwadzieścia osiem, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa, trzydzieści osiem, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści jeden, trzydzieści pięć, sześćdziesiąt cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć i liczba trzydzieści jeden. Ta liczba jest plusem. Już jutro kolejne losowanie Lotto, warto więc wytypować szóstkę. Tym razem będzie można wygrać nawet cztery miliony złotych. Szczęśliwe liczby można skreślać samemu lub grać metodą na chybił trafił. Dodam, że w Lotto wygrywa się dzięki trafieniu piątki, czwórki i trójki, a w Lotto Plus do zdobycia jest okrągły milion złotych. Po wczorajszym losowaniu taką wygraną odnotowaliśmy w Kielcach. Serdecznie gratuluję zwycięzcy.
Trwa loteriada. Do wygrania jest tysiąc atrakcyjnych nagród, a wśród nich sztabki złota, rower elektryczny, zegarki sportowe i wiele, wiele więcej. Aby wziąć udział, wystarczy kupić dowolny produkt Lotto za minimum sześć złotych i zarejestrować kod na stronie loterii. Warto pamiętać, że wybierając grę Lotto lub Lotto Plus za minimum sześć złotych na jednym kuponie, dodatkowo zyskują Państwo szansę na jeden z trzech milionów zakładów Lotto. Loteria potrwa do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a szczegóły na loteriada kropka p l. Kaskada jest loterią, w której nie trzeba typować liczb. Tu kupuje się los, na którym znajdują się dwa niepowtarzalne zestawy dwunastu liczb. A do wygrania jest nawet ćwierć miliona złotych. Zapraszam na losowanie Kaskady. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i losujemy dwanaście liczb. pięć, dwadzieścia cztery, sześć, dwadzieścia jeden, dwanaście, dwa, siedemnaście, szesnaście, cztery, dwadzieścia trzy, jedenaście, jeden. Wczoraj w Eurojackpot w Polsce, a dokładnie w Warszawie, padła między innymi wygrana czwartego stopnia warta ponad sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Witam w gronie zwycięzców. Następne losowanie Eurojackpot już w piątek, a teraz do wygrania będzie osiemdziesiąt milionów złotych. Żeby zdobyć wygraną, należy trafnie wytypować pięć liczb z pięćdziesięciu i dwie z dwunastu. Liczby można skreślać samodzielnie lub grać na chybił trafił. Powodzenia! W punktach Lotto już jutro pojawi się fantastyczna nowość zdrapka Czas na premię. Do wygrania będą aż cztery główne wygrane po dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych i dwadzieścia osiem wygranych po pięć tysięcy złotych. Pula przeznaczona na wygrane wynosi ponad dwadzieścia dwa miliony dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Rewelacyjnych zdrapkowych informacji nie koniec. Tylko od początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wypłaciliśmy Państwu na wygrane w zdrapkach oszałamiającą kwotę blisko sześciuset trzydziestu siedmiu milionów złotych. Serdecznie gratuluję. Za nami już wszystkie losowania. Zanim podam wynik super szansy, przypomnę liczby, jakie padły w Multi Multi Kaskadzie. Zacznę od Multi Multi.
osiemnaście, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści, sześć, trzydzieści siedem, sześćdziesiąt siedem, dwadzieścia osiem, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt dwa, trzydzieści osiem, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści jeden, trzydzieści pięć, sześćdziesiąt cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć i liczba trzydzieści jeden, która jest plusem. W drugiej kolejności losowaliśmy dwanaście liczb w kaskadzie, a do wygrania było aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Oto jakie liczby padły dzisiaj. pięć, dwadzieścia cztery, sześć, dwadzieścia jeden, dwanaście, dwa, siedemnaście, szesnaście, cztery, dwadzieścia trzy, jedenaście, jeden. Czas na zapowiadaną super szansę. W tej grze do wygrania są dwa miliony złotych. Numer super szansy znajduje się na każdym kuponie Lotto, Mini Lotto, Multi Multi, Kaskada oraz Ekstra Pensji. A aktywacja numeru kosztuje tylko dwa złote. A oto szczęśliwy numer. siedem, sześć, trzy, sześć, trzy, cztery, trzy. Zwycięzcom serdecznie gratuluję. Na zakończenie ważny komunikat. Od poniedziałku pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wieczorne losowania gier liczbowych oraz loterii pieniężnych organizowanych przez Totalizator Sportowy będą rozpoczynały się o godzinie dwudziestej drugiej. Będzie można je oglądać na antenie T V P trzy i w internecie. A dzisiejsze wieczorne losowania rozpoczną się o godzinie dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt. Miłego popołudnia i do zobaczenia.
Jako chłopiec marzyłem o takim boisku.
A my, żeby na takim kibicować.
Wy też możecie spełniać swoje marzenia. Rozwijać się, przeżywać emocje, stworzyć u siebie coś wyjątkowego. Grajcie w Lotto i zgłaszajcie pomysły na obiekty sportowe lub kulturalne w swojej okolicy. Totalizator sportowy. Wygrywamy.